Rozpakowywanie i konfiguracja skanera H P ScanJet Enterprise Flow serii dziewięć tysięcy S jeden oraz N dziewięć tysięcy. Krok pierwszy. Rozpakuj skaner. Otwórz pudełko na płaskiej, stabilnej powierzchni. Wyjmij przewodnik konfiguracji, kabel U S B, kabel zasilający i zasilacz. Wyjmij skaner z pudełka. Wyjmij podajnik papieru. Zdejmij tekturowe nasadki. Wyjmij skaner z plastikowej torby. Wyjmij podajnik wejściowy z worka. Usuń taśmę z zasobnika wyjściowego. Wysuń zasobnik wyjściowy. Obróć skaner do góry nogami, aby uzyskać dostęp do taśmy na spodzie. Usuń taśmę z dolnej części skanera. Obróć skaner z powrotem. Usuń taśmę z tyłu i góry skanera. Otwórz pokrywę dostępu do wkładów. Usuń taśmę wewnątrz obszaru dostępu. Zamknij pokrywę dostępu do wkładów. Usuń taśmę z zasobnika wejściowego. Zamocuj podajnik w skanerze. Krok drugi. Włącz zasilanie skanera. Podłącz kabel zasilający do zasilacza. Następnie podłącz go do źródła zasilania. Firma H P zaleca podłączenie bezpośrednio do gniazda ściennego. Na zasilaczu sieciowym zaświeci się zielona dioda L E D, wskazując na obecność zasilania. Podłącz kabel zasilający z tyłu skanera. Naciśnij przycisk zasilania, aby włączyć skaner. Krok trzeci. Wybierz połączenie U S B lub Ethernet. Skaner można podłączyć do komputera, korzystając z kabla U S B lub połączenia Ethernet. Jeśli łączysz się za pomocą kabla U S B, to w przypadku komputerów Mac podłącz kabel U S B do komputera i skanera. W przypadku komputerów z systemem Windows nie podłączaj jeszcze kabla U S B. Monit o podłączenie kabla U S B zostanie wyświetlony podczas instalacji oprogramowania. Jeśli łączysz się za pomocą kabla Ethernet, nie podłączaj kabla U S B. Podłącz kabel Ethernet do komputera, a następnie podłącz drugi koniec do portu LAN z tyłu skanera. Poczekaj kilka minut, aż skaner uzyska adres sieciowy. Wybierz język na panelu sterowania. Po nawiązaniu połączenia sieciowego w górnym rogu ekranu głównego pojawi się ikona przewodowej sieci LAN.
Krok czwarty. Instalacja oprogramowania skanera. W komputerze przejdź do witryny support kropka h p kropka com. Wybierz pozycję oprogramowanie i sterowniki. Wybierz drukarki. W polu wyszukiwania wyszukaj i wybierz model skanera. Wybierz opcję pobrania pełnego oprogramowania i sterownika. Po jego pobraniu otwórz plik oprogramowania. Postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie, aby zainstalować oprogramowanie. Gdy pojawi się monit o wybranie typu połączenia, wybierz opcję U S B lub Ethernet, w zależności od tego, co zostało wybrane w poprzednim kroku. W przypadku komputerów z systemem Windows w tym miejscu należy podłączyć kabel U S B. Po zakończeniu wyświetlania monitów konfiguracja skanera jest zakończona.